Ten z kamerą mi tu. Jestem bez majtek, ale spoko.
Ale do, dobrze cię Szczęsny zasłania.
<laughs>
A je, ale byłby, ale byłby ból, o Jezu.
Nie to zrobić, co?
Wyślę. Lewy jak? Forma.
Jak zawsze. Wysoka. Tylko razisz tutaj tym o tej porze.
Wysoka, nie? No ale wiesz, no inaczej bym, inaczej by nic nie było widać, ale na, nagrywam się tylko dotąd, także się nie przejmuj.
Jest seksowne bokserki. A, to niestety.
Ale chyba, że... <laughs>
Żałujcie, żałujcie. Idę do lekarza.
Lewy idzie do lekarza. Kurde, powiem ci, że tak chodzisz średnio, wiesz?
Ale mam górę.
A która? Pokaż. Która? To właśnie... Oj, przepraszam cię, bym cię jeszcze skontuzjował. Ale to jest właśnie sędzia Undiano Majenko, wiesz?
No.
Ale się pieści.
Wyjdzie się z tego.
Ale się pieści.
Tak.
Co jest? No mówię, że jak coś, to ja już.
Gdzie jest Doki?
Nie, no już wszyscy mają wolne, widzę. No. Tu trzeba pracować. No i co, co tu można poradzić, no samemu. Chodź, pomożesz mi.
Dobra, to co robimy?
Trzeba dziurę zrobić. Nakłuć.
Dobra, w którym miejscu?
No nie wiem, tam gdzie dziura jest. Znaczy kół ten, bula. Nie, nie widać teraz, ale zeszło, to dobrze.
Ale, ale teraz już nie jest takie spuchnięte, nie?
No nie, właśnie zeszło. No miałem godzinę lodu. Eh, będzie dobrze.
Ale dostałeś jakiś zastrzyk w przerwie?
Tak. <laughs> Trochę za dużo nie pomógł, ale...
Ale to co, cały, cały mecz z bólem?
No... Starałem się o tym nie myśleć, no.
Ach, poświęcenie dla, dla narodu.
No.
Wiesz, tak zwane.
Wiadomo, ale nie. Mam nadzieję, że będzie okej.
Ale zgrupowanie chyba ogólnie, powiem ci, udane mimo wszystko, co?
No, bardzo. Sam widziałeś w końcu.
No, jak tak powiem ci, yy, cztery punkty po, w tych dwóch meczach ktoś powiedział przed, to w ciemno każdy bierze, nie?
Teoretycznie, no.
No, oczywiście be...
Zobaczymy, jak po, ko po kolejnym będzie.
A też yy, chyba, chyba będzie taki powrót fajny do Bayernu, co? Oni, zro... oni zrobili, oni zrobili jeden! <laughs>
Oni zrobili jeden. No, na pewno będzie fajnie. Na pewno będzie fajnie. Tym bardziej, że jednak trochę utarliśmy nosa Niemcom.
No właśnie. No to
Nie, na pewno fajne uczucie.
wreszcie, wreszcie taka ulga, nie? Bo też widziałem po Łukaszu Piszczku, nie? Że on będzie mógł wrócić. A to Michał Kucharczyk.
Tak.
Witam serdecznie.
Yy, mam do ciebie pytanie, masz jakąś swoją jedną kartkę?
No mam w pokoju, no.
Pisane?
A możesz wejść, bo otwarte jest. A, dobra.
O.
To przykot już.
A to druga dla kogo?
To dla mnie.
Dzięki, dzięki, do zobaczenia, powodzenia.
A to zobaczysz, to jest... To mnie z klubu prosili, to jest hit, tak to podpiszesz.
Co to jest?
To jest nasza maskotka. Może tak, dla Giksika.
Dla Geeksika?
Ale uważaj. Nie...
Napisz, dla Giksika.
A to jest Żyrko. Ty, Żyrko, też coś kulejesz.
No tak zawsze.
No.
Ty masz taki sposób chodzenia.
Ja kuleję ze, ze, ze starości. Cześć. Jeszcze raz.
Idziesz?
O, jadę jutro trening, to muszę.
Dobra, to trzymaj powodzenia. Jutro trening?
Tak, tak, o dziewiątej.
A, my wolne.
No, dlatego już piątek gramy, to trzeba być goto- gotowy.
A, wy w piątek gracie. A, no co, e, to, to jest słabe, co? Pokażę dwa dni wolnego, to mało do meczu.
Mało.
No jak nie grałem, to dlaczego?
No tak, na świeżości wejdzie. A z kim gracie?
Z Lechią.
U siebie czy? Na.
Będzie dobrze. Trzeba pokazać, że powinien więcej grać.
Na spokojnie. Tak, no, pokażę sobie to. Spyta się trenera, to tak krótko.
No, no. Dobra.
Dobra, no to trzymaj się, no, nawzajem.
Najlepszego. Cześć.
Pa, pa. Ale powiem ci, że tak yy, jeszcze a propos autografów, to, to jakbyś jak policzyć przez to zgrupowanie, to <laughs>
Aj, tam nieźle, no.
nie jest źle, nie?
Nieźle, nieźle.
No i dobrze, najważniejsze, najważniejsze jest optymistyczne podejście.
By, bywa gorzej czasami. A jak, ja zawsze, no.
Generalnie. Ale mm, narodowy yy, w meczu z Niemcami to chyba jeszcze nigdy tak nie było, co? W sensie takiego jakiegoś, nie wiem, tak news przez chwilę, tak miałem wrażenie.
No w tym meczu tak. No faktycznie. Znaczy z boiska tak czasami piłkarz tego nie czuje, no bo jest skupiony na grze. Ale jak była chwila przerwy, to... Znaczy ja dzisiaj dreszczyki emocji miałem na pewno przy hymnie.
Przy hymnie.
To miałem, to miałem dreszcze emocji, fajne, fajne takie uczucie. I no jak człowiek się czuje wyjątkowo, że tak powiem. Jednak grać na takim stadionie przy takiej publiczności to jest coś, coś fajnego, wspaniałego i no i ciężko opisać takie uczucie, tak jak mówię, taki dreszczyk, dreszczyk jest, a później już człowiek jak gra, no to już jest skupiony na tym, żeby, żeby walczyć, żeby walczyć i się nie poddawać.
Ale to, no to też chyba. Chociaż wiesz co, ja mam wrażenie dzisiaj, yy, że jak było jeden dwa, to tak ucichł stadion.
No.
A to był moment, w którym...
Trochę tak, był moment, był moment, a my ruszyliśmy, tak, my, ale w końcu ruszyliśmy, stadion znowu zaczął dopingować, ale faktycznie, no był taki krótki moment, gdzie można było tam trochę, trochę głośniej, ale, ale nie, no wiadomo, że nie ma co.
A, w, a to był moment, w którym powinien on. Jak... Troszeczkę, nie?
Trzeba będzie wypuścić tę krew z nogi. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No. Rozbiegałem to, <laughs> rozbiegałem to już.
<laughs> Przez jakieś, przez jakieś siedemdziesiąt minut.
Przez jakieś siedemdziesiąt minut, tak, rozbiegałem na meczu.
<laughs> Przez jakieś siedemdziesiąt minut.
No. Ale nie, no na pewno walka była z bólem i z przeciwnikiem, ale no cóż, taka piłka, nikt nie mówi, że będzie łatwo.
A mówisz, że miałeś dreszczyk większy przy tym hymnie przed Szkocją niż przed Niemcami?
Jakoś Tak pamiętam, no. Szczególnie dzisiaj tego meczu właśnie ten dreszczyk mi tak przyszedł. A przed Niemcami tak nie pamiętam. Może tak jakoś to inaczej. Też wiadomo, że to robi wrażenie. Eee, ale nie, na przykład meczu z Niemcami pamiętam, jak kibice zaczęli śpiewać hymn w trakcie meczu.
Pod koniec.
Pod koniec, tak.
Mhm.
To, to, to wtedy też był ten dreszczyk, ale akurat jeśli chodzi o Szkocję, to przed meczem. Przed meczem był taki, taki fajny, tak fajna taka gęsia skórka nawet.
Też miałem wrażenie na tym zgrupowaniu już nie było takiej napinki i też ta konferencja właśnie Krychy ze Szczęsnym trochę to pokazała, nie? Że był taki...
Nie, bo czasami taka ta motywacja sztuczna, takie robienie, że trzeba walczyć, że nie wiem, jak na wojnę, to, te, to już to, to o to w piłce nie chodzi.
taki...
No tutaj, tu jednak ja już wiem po sobie, jak czasami się motywowałem za bardzo i wychodziłem na mecz strasznie motywowany, to jak przy piłkę miałem, to czułem się tak strasznie sztywno i to mi przeszkadzało w grze, więc akurat tutaj wiadomo, że motywacja musi być, ale to taka piłkarska, piłkarska.
Mhm. Ale to już przed... I to przed chyba bezpośrednio już przed samym meczem, nie?
Jest tak, nie, no naprawdę. Wystarczy nawet jak już jesteś na stadionie, to już ten czas, żeby tę koncentracja, żeby tą koncentrację wrzucić na najwyższy, na najwyższe obroty, ale taka motywacja przez cały tydzień, że coś, że skupienie, że to, to nie, nie ma szans, żeby to przeszło w dzisiejszym futbolu, bo, bo jest coraz bardziej techniczne, a tutaj chodzi właśnie, żeby grać w piłkę, a nie, a nie walczyć i, a, i robić tylko wślizgi, choć wiadomo, że czasami też trzeba takimi...
Cho- Chociaż niektórzy ci w granatowych koszulkach na początku dzisiaj.
Tak, tak, no. Ale wiadomo, to jest ich też styl, ale tak jak mówię, no to jest... Luz potrzebny jest też piłce, bo bez luzu ciężko coś, coś zrobić innego niż, niż standard.
<laughs> A powiedz mi, tak szczerze, wracasz do klubu jutro jest środa, w czwartek, tak?
No, no dobra, załóżmy.
Czwartek? Ale co, wchodzisz z buta, czy tak yy, na razie ich trochę oszczędzisz?
Ja zawsze wchodzę z buta. <laughs> Nie, no to wiadomo, że...
<laughs> Bo oni są, moim zdaniem, z tego co czytałem teraz tak na szybko, nie? W Niemczech to lekko załamani, nie?
No.
W sensie po tym, co się zdarzyło w tych dwóch meczach, nie?
No wiadomo, po drugiej przegran, przegrana, remis, no to tak na Mistrzostwo Świata, tak, jak na Mistrzostwo Świata to mało, ale nie, no tutaj wiadomo, no jednak to trzeba stąpać twardo po ziemi i, i nie przesadzać z tym jakiś tam hura optymizm, na pewno jest to powód do dumy, ale trzeba, nie, nie można zapominać, że piłka jest piłką i tu są kolejne mecze i, i może się inaczej zdarzyć.
I remis w ostatnich sekundach, nie? A widziałeś?